Udało ci się zabić wroga.
Co ty?
Dwa trupy.
<laughs> Okej. Jak wszyscy dostają te buffy, to równie dobrze można je wyjebać z mapy. Nie no, wtedy bardziej chcesz kontestować buffy przeciwnika. Tylko że one są bardziej tankowato, tankowate, bo z sześć koła H P mają ich, ja pierdzielę. O, Kassadin. No nieźle. <coughs> Dobra, i tak idę A P. Myślisz, że jest sens grać już rankedy, czy te zmiany dużo zmieniły i warto pograć normale, żeby się obeznać? Ja bym normale grał. O, jak milutko, widzowie. Sezon trzynasty. Pięknie się gra. Jezu, co to za itemy? Jezus Maria, co to za itemy? O Boże, o kurwa. O, o, ja pierdzielę. Trochę zmian jest. Nie, ja nie zaczynam od y, ząb Nashora, tylko od przepływ burzy i no, od tego zaczynam. A D K czy opluwasz i A P na Kassadina? Opluwam. Idę A P. Jak działa przepływ burzy? Jak zadasz ziomowi damage jakiś, to on dostanie później damage. Przyznaj się dziś, przyznaj się, grałeś dziś na Eunę Katą Rankeda. Nie, nie grałem. Rankedów jeszcze nie grałem.
To intrygujące.
Siema Kassadin.
Zatańczmy. Pierwsza
Szkoda, że z pasywy nie dostał. To byłoby idealne.
Żadnej litości.
Mam lekkie lagi, ale whatever. Siema Wiktorex.
Krew dla Noxu.
On itemów nie ma, co? Ty! A tak się pojebał w itemach, że aż nie kupił żadnego. <laughs> Lol. Chyba że to strategia jakaś. No item Kassadin i on później jakiegoś power spike'a dowalonego daje.
Udało ci się zabić wroga.
O, Kindred, d, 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 d. Za duży wybór ma. Ej, ale jest coś takiego właśnie w psychologii, że jeśli jest za duży wybór, to jakby masz bardziej wrażenie, że nie ma tego, co chcesz. W sensie, nie wiem, idziesz do sklepu i masz do wyboru płatki albo, nie wiem, czekoladowe kulki, albo te cornflakesy, nie? No to myślisz sobie, dobra, chcę takie albo takie. Nie wiem, wezmę te. Bo, bo, bo masz mały wybór, ale jak, nie wiem, masz do wyboru z dwadzieścia rodzajów, rodzajów, rodzajów płatek, to ci odbija po prostu. I nie wiesz, które wybrać, to myślisz sobie, że nie ma takich, których chcesz po prostu. Czaisz?
Czyżbym czuła zapach strachu?
Co? Kassadin przegrywa na kartę? Wytyfy? Myślałem, że to kontra. No chyba pierdolisz.
Udało ci się zabić wroga. Dwa trupy. Niech poleje się krew.
Trochę była sraka, nie? Troszeczkę, widzu, przyznaj się. Bo ja nie miałem ani trochę. Wygram Fizzem na Katarinę dwadzieścia cztery na siedem. Dobra, to...
Dlaczego?
Tylko to jest akurat chyba słabe na Kassadina. Ale chuj. Biegałem dzisiaj dwie godziny w górę po schodach, fajne cardio. Ja pierdzielę. Ty nie umarłeś. Ja bym umarł. Kiedy on się prokuje? Jak zadasz ziomeczkowi trzydzieści pięć procent jego maksymalnego zdrowia, to wtedy po dwóch sekundach jest taka burza. Wiesz, o co chodzi. On nie ma flesza. Kassadin, nie podchodź do mnie, ja mam szósty level. Chodź, Lee Sin, dostań asystkę.
Taniec, spustoszenie!
Nie dostał, Sadek, ale chciałem mu dać. Dobra, mam nadzieję, że team trochę przyintuje, bo jest za duże oro. Ja bym wjechał, a potem biegł z górki, ale bieganie z górki też jest ciężkie, to nie jest takie easy. Na pewno <laughs> łatwiej niż pod górkę, ale to nie jest takie łatwiutkie i tak. Jaką mam myszkę?
Przeciwnik pokonany.
Bloody A siedemdziesiąt. Ale nie gram w Minecrafta.
Koniec serii. Dwa trupy.
Przy in... Dadzą surrender na stówę. Jest szósta minuta, jest dziesięć jeden, ziomek. A czemu nie kupuję Nashora na pierwszy item? Bo chcę zobaczyć, czy to jest lepsze na pierwszy item. No, s-, mieszane uczucia mam. Bo Nashor tu się mało zmienił.
Je- jest tańszy, ale daje mniej A P. No i wszedł ten item właśnie nowy, który może, że ta... Nie potrafi się wysłowić, ja pierdzielę. Że ten item sam sobie jest silny i dlatego go ludzie chcą kupować na pierwsze. I to nie tylko na kacie.
To intrygujące.
Dlatego chcę zobaczyć, czy na kacie też zadziała. Nie mogę się do tego przyzwyczaić, to jest dla mnie dziwne. Tutaj jest blue.
To mi się podoba.
Nie wiem, dla mnie... O, siema. Szósty level już masz. Dla mnie to jest tak trochę za wysoko, mam takie wrażenie. Tak dziwnie się patrzy na to.
Przeciwnik pokonany.
Na tą część mapy.
Krew dla Noxus.
Krew dla Noxus, gościu. Siema, Bart.
Nie do powstrzymania.
Co tam u ciebie? Siema, Kindred.
Tylko głupcy się wahają.
Tylko głupcy się wahają, ziomek.
Seryjny zabójca.
<laughs> Katarina po polsku. Yo, ja nie mam E! O kurde.
Dominacja.
Nie, tak, nie, tak, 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 nie, nie, tak!
Przeciwnik pokonany.
Okej, git. <laughs> Spoko. Wyszło. Co ty masz za item? piętnaście punktów obrażeń od ataku, dwieście pięćdziesiąt zdrowia. Każde narzędzie może stać się bronią we właściwych rękach. A tunelowiec, ja pierdzielę, ja się z tego śmiałem ostatnio na streamie. <laughs> Że ziomek se tunelowiec składa. Nie wiem, Ra- Riot sobie myśli, hmm, nowy item, nie? Dzięki za ulti, Kayle. Nowy item, a tunelowiec. Wiertarę masz, ziomek. Jak mój team stompuje, wytyfy!
Seryjny zabójca.
Przestańcie tak stompować, już. Wypierdzielać się. Wszyscy, po kolei interka.
Sojusznik pokonany.
O, pięknie. Aż straciłem kanona z wrażenia.
Żadnej litości. Seryjny zabójca.
Ona ma szósty.
Koniec.
Dobra, i teraz będzie ten boom. Widzisz? Takie boom.
Legenda.
Właśnie przez ten item. Tylko ten boom ma cooldown, niestety. Trochę długi. To się zastanawiam, czy się opłaca brać cooldowny na itemy. W takim razie. Chociaż Protobelt też miał cooldown i jakoś się nie brało. Tylko jak grałeś A D K to. Ja go dogonię?
O której jutro live na mainie? Zobaczymy. Na razie nie wiem. Okej. <laughs> Okay. Najlepszy primate. Ja i Lee Sin. Dobra, ja solo go wydajwuję. Tylko trochę mnie martwi jego Q.
Dwa trupy.
Chyba użył.
Legenda.
Nawet nie musiałem Ignite'a, bo właśnie ten item by go trzasnął.
Seryjny zabójca.
A o której jutro live na mainie to nie mam pojęcia. Widzą, widzą.
Głupcy się wahają.
Chyba już ci odpowiadałem na to pytanie. Czy ja się powtarzam? Może troszkę. Ale no myślę, że już w miarę ogarniam większość rzeczy. No najbardziej to się w praktyce zapoznajesz z tymi wszystkimi rzeczami.
Pustoszenie. Dwa trupy. Koniec serii.
Veigarem nie zagram.
Nigdy nie postępuję fair. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Dobra, idę przyromować. Nieważne.
Pustoszenie!
Kurde, ale stomp.
Nie ma odwrotu.
Co jest? Kindred ma ulta. Piorun?
Legenda! Pikuś! Dwa trupy. Pustoszenie. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
<laughs> Okej. Chyba będzie szybkie i taktyczne piętnaście. Też mi się tak wydaje.
Pora na kłopoty.
Piorun, pa, ginie.
Legenda!
Ty no, spoko ten itemek.
Koniec serii. Do rzeczy.
Dobra, i Shadow Flame'a teraz.
Ej! Ej, zintujcie! Już! Kurde, no mój team jest za dobry. Nie będzie oporu. O. Pierwszy int. Czy, czy poradnik do katy w czternastym sezonie? Jak ogarnę wszystko z tymi itemami, to ta. A na razie nie wiadomo, które itemy będą najlepsze. Wiecie, jakie, jaki jest Riot Games. Czasami niektóre itemy są lepsze od innych, mimo że te inne itemy mają sens złożyć w danej sytuacji. No co jak ci powiem, że Banshee jest spoko, ale okaże się useless, chociaż sto dwadzieścia A P i pięćdziesiąt odporności na magię, to nie jest useless w enemisów pod A P. Ale chyba jakieś poradniki będą. Tak myślę.
Koniec serii.
Dobra, ja też zintuję. Zintuję albo playsika zrobię. O kurde, Kayn.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Przepadnij. <laughs> Przepadnij. Piorun? Kurde, no i widzisz, zintowałem.
Udało ci się zabić wroga.
Albo playsik, albo int, nic pomiędzy. Na tym streamku. Dobra, tysiąc shutdowna dla Kassadina. To będzie grał. Ty, ale szanuję, z trzydzieści sześć jedenaście po piętnastej minucie i się nie poddali. Walczą dalej, ziomy. Ile osób już zapisane na Nexta? W sumie zero. Można zagrać Nexcika. Jak się wyrobisz. Nie wiem, ale trochę będę tęsknił za Protobeltem. Nie wiem, czy Protobelt ma dalej sens na katę. Był grany, bo to był jedyny sensowny myfik. Ale jak teraz myfików się nie, nie trzeba składać, to ja bym nie składał Protobelta po prostu. Runy? Nic się nie zmieniło w runach. Euneta, Eunę gram.
Udało ci się zabić wroga. Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Koniec serii.
Dobra, Shadow Flame. Teraz ten Shadow Flame to krytuje, jak ktoś ma mało H P. Nie masz skina do katy? Nie na tym koncie.
Dobra, i ostatni item, w sumie przedostatni, to jest albo Rabadon, albo Zonia, albo Banshee, albo Void Staff. Jak chcesz iść full bombę, to Rabadon.
To mi się podoba.
No nie piszcie teraz ników, widzowie, tylko ten, po gierce. O, ty, Bart. Pyk. Boom. A. Lee Sin wziął, ale i tak by było boom.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Czemu ja tankuję? Ja czemu ten Lee Sin tak krzyczy? Ej, on po angielsku chyba normalnie mówi, nie? A po polsku nie zostawaj w tyle! Uuu. Żółwik. Chcesz sobie żółwika? A, łapeczka w górę.
Przeciwnik pokonany.
Możesz zostawić też. Nie masz tego żółwika? Każdy ma. Klikasz U.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
U jak... Uuu, przybij żółwia. Pa, cztery żółwie. Przybite. Liga po polsku X D. <laughs> Trochę ta... Shaolin Pojedynek Mistrzów. Lee Sin się naoglądał. To była moja chyba ulubiona bajka. Jedna z ulubionych. Ja miałem respekt do tego... Ja miałem respekt do tego ziomka, co mówił, że ja walczę bez Shengongu. On był takim gigaczadem. To był pierwszy Sigma. To był pierwszy Sigma z dzieciństwa, widzowie. Nie pamiętam, jak on się nazywał, ale to był zajebisty typ. Mimo że był zły. No o, Ch- Chase Young to był, nie? Chase Young. Coś takiego. Jak co, to pomiędzy literami na klawiaturze R i U jest mega fajny ziomek. Ty. Co, że ty jesteś mega fajnym ziomkiem? Chyba ty. Dobra, no jest stompik niezły. Chciałbym jeden v pięć jakieś spróbować. Ale bez zony jeden v pięć to jest giga risky zawsze. No, giga risky. <laughs> Nie trafił ulta i se poszedł.
W sumie mogłem Medjaye kupić, ty, mam osiemnaście jeden. Się szybko cofnę tylko do bazy. Nie, customów nie będę grał. Ja wolę drafciki jak już. mister Funk się nazywał? No co ty gadasz? To jest fake info. Chase Young się nazywał, bo tak go zapamiętałem z dzieciństwa.
Przeciwnik pokonany. Seryjny zabójca. Dominacja.
Dobra, nice.
Drużyna zniszczyła wieżę. Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Jakiś one-shocik, maybe, maybe.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
A, pa, miałem przepływ burzy na cooldownie. A tak to by wybuchła se jeszcze.
Tylko głupcy się
Cześć, to był ten krokodyl hybryda. Aha. Nie pamiętam który. <laughs> Hehe. O fuck, okej.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Legenda.
Nie no. Stara kata by tyle nie zadała, nie? W tym momencie. Kurde, O P te itemy pod A P. Mam nadzieję, że magowie nie będą przez to giga silni.
Legenda.
Kryty jeszcze jak ktoś ma low H P. Nie no, to, to jest... Chyba będzie dobry sezon dla Katarinki.
Dwa trupy.
A, shield. Ale boom! Dobra, triple! <laughs> Pa, przepływ burzy, kurde.
Unicestwienie.
Nice. Chyba będzie grana często ta Katarinka. No bo talonem to przez te ściany to się ciężko będzie zabijać ziomka. Chociaż z drugiej strony można łatwiej na bota roamować. Hmm, no nie wiem. Ciężko powiedzieć. Mogę też zagrać? Ta, na chillu.
Koniec serii. Unicestwienie.
Nabył mocy krokodyla, bo wypił zasłoną zupę od fasoli i chuja. Coś tam było.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Coś było, no. <laughs> Fajne bajeczki. Ja idę zrobić ostatnie jeden na pięć. I ten. Ale teraz nie ultuj, tylko jak będę przy nich.
jeden na pięć dla beczki. Jak się wyjebie, to spoko, mam flesza. Powinienem ograć.
Udało ci się zabić wroga.
Co ty?
Dwa trupy.
<laughs> Okej. Nie ma oporu najpierw, na razie. Chyba tyle. Kindred randomowo w dżungli się schowała. Nie ma penty. Widzowie, penta niestety czasami jest zależna od przeciwnika. Dobra, G G. G G.